Cześć chłopaki, otrzymałem kolejne pytanie dotyczące jajek. Czy istnieje duża różnica między jajami hodowanymi komercyjnie a jajami hodowanymi na pastwiskach? Dobra, nie mówię o pasteryzowanych jajkach. Mówię o zwierzętach hodowanych na pastwiskach, gdzie są zielone i jedzą trawę. Tak, jest duża różnica. Po pierwsze, komercyjne jaja, jaja kurze z ferm przemysłowych, zawierają duże ilości kwasów omega-6. To zapalne. To może być problem. Są karmione kukurydzą GMO i soją GMO. W paszy dla kurczaków znajduje się również formaldehyd. To nie jest dobre. Jajka z chowu pastwiskowego są o wiele lepsze. Mają więcej kwasów tłuszczowych omega-3 i działają przeciwzapalnie. Są karmione trawą. Jeśli kupisz ekologiczne jaja hodowane na pastwiskach, które polecam, są one około 2 razy droższe niż jaja komercyjne. Warto dla dodatkowych pieniędzy. Chodzi mi o to, że ilość pracy, jaką rolnik musi wykonać, aby wyhodować te kurczaki i jajka, jest niesamowita. Wolę więc wspierać rolnika, niż próbować wspierać swoją chorobę w przyszłości. Jajka z hodowli pasteryzowanej zawierają duże ilości karotenoidów. Są one naprawdę ważne dla oka, aby pomóc z prostatą, pomoc z sercem i aby wspomóc układ odpornościowy. To jedno z najbogatszych źródeł choliny. Zgadnij, do czego ona służy? Cholina pomaga zapobiegać stłuszczeniu wątroby. To jest w żółtku jaja, więc spożywasz ten tłuszcz z żółtka jaja, który w rzeczywistości jest dobry dla stłuszczonej wątroby. To interesujące. Zawiera również lecytynę. Ma własne antidotum na ten cholesterol. Nawiasem mówiąc, cholesterol zawarty w jajkach jest prekursorem wytwarzania hormonów nadnerczy odpowiedzialnych za stres, więc potrzebujesz tego cholesterolu. Jest zdrowy. Nie ma żadnych negatywnych badań na temat jaj hodowanych na pastwiskach powodujących jakiekolwiek problemy z sercem. 0. W ogóle, jajka pasteryzowane zawierają wszystkie witaminy rozpuszczalne w tłuszczach, w tym witaminę A, E, D i K2. Znajdują się one w żółtku. Zawiera również duże ilości leucyny, która jest dobra dla regeneracji mięśni. Więc jeśli ćwiczysz, to bardzo dobrze. Podwoiła ilość witaminy E w porównaniu z jajami komercyjnymi. Witamina E pomaga zwiększyć zdolność krwi do przenoszenia tlenu. To pomoże Ci ćwiczyć dłużej. Pomaga po prostu zwiększyć ilość tlenu i zmniejszyć skurcze mięśni, nie tylko w nogach, ale także w sercu. Ma również o 38% bardziej skoncentrowaną witaminę A niż komercyjne jaja. Dlatego gorąco polecam jaja pasteryzowane i unikanie jaj komercyjnych. Proste. Dzięki za oglądanie. Jeśli podoba Ci się ta zawartość, polub i zasubskrybuj ten kanał.